Kiepski film. To był obraz z kiepskiego filmu. Ona brała ślub przed ołtarzem z milionerem, głównym księgowym, dyrektorem lub aptekarzem, nieważne. I była biała, jak świeżo wyprana firanka, bo nie kochała męża, tylko swojego kochanka, szwoleżera, motocyklistę z Duna albo sprzedawcę bakali, nieważne. I ten kochanek był już od dawna w Australii, ale ona miała poczekać. I jak widać, nie poczekała, więc dlatego jest teraz taka smutna, taka łzawa i taka biała. A w kościele grają organy, chór prześlicznie głosy natęża, a ksiądz właśnie zwraca się do niej. Czy chcesz tego pana? A ona wolno otwiera usta, chce powiedzieć, że tak, a tu trach, drzwi kościelne się otwierają i kochanek staje we drzwiach. Stoi bardzo piękny i blady, nic nie mówi, ani nie kroczy, tylko zaplótł ręce na piersiach i w jej oczy wbił swoje oczy. I tak patrzą na siebie w milczeniu, w każdym serce głośno łomoce, a on pyta się dziewczyny wzrokiem, czy pamięta jeszcze tamte noce, tamte chwile, tamte godziny, tamte wspólne przebudzenia z rana, aż ksiądz się znowu wtrącił. Czy ty, dziecko, chcesz tego pana? A ten pan, wąsaty i gruby, aż się cały spocił z oburzenia i powiada do niej: kochana, nie róbżeż z siebie przedstawienia. Ale oni patrzą i patrzą, tylko wzrok im się wciąż bardziej rozgwieżdża, aż ten młody do tego grubego mówi strasznym głosem: jazda, zjeżdżaj! Gruby zbladł, zmiął błyszczący cylinder, zrobił minę głupią i biedną, a ci naraz jak się nie rzucą i przez kościół ku sobie biegną, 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 aż się spotkali, aż się mocno, mocno objęli, całowali się i płakali, i mówili coś i się śmieli. Potem wyszli z tych śpiewów i dymów na powietrze, na biedę i na grzech. To był obraz z kiepskiego filmu, ale widzom zaparło dech.